Pewnej opowieści. Usiądźcie i posłuchajcie. Zapraszam. Europa Środkowa i wioska. Niewielka, kryta strzechami, lecz słynna z karczmy na rozdrożu. Siedzą goście w karczmie, oczywiście przejezdni, kupcy, szlachta. Otwierają się drzwi. Wchodzi blady jegomość. Taki niekoniecznie żywy według tych, co tam siedzą. Ale zasiada do stołu, zamawia jadło normalnie. Ale karczmarz taki podejrzliwy, trochę przestraszony, sam zbladł. No i się przygląda. Ale gościu zamówił polewkę, zamówił pieczyste z kaszą, siedzi, no i konsumuje. Lekko blady, taki trochę jak mleko, no ale nic się nie dzieje, póki co. Karczmarz chciał coś sprawdzić. Według legend i przekazów ten magicznym środkiem do sprawdzania i odstraszania takich istot jest czosnek. Zapobiegawczo samemu zjadł 2 czy 3 ząbki i dorzucił klientowi do kaszy. Starł, wymieszał, podał. Jak jest podejrzany, to lepiej go sprawdzić. Danie na stół. Klient bierze łyżkę, próbuje kaszy i zamiera, zastyga. Karczmarz pyta, czy wszystko w porządku, chuchając czosnkiem na wielmożę w sposób dość perfidny. Wielmoża przełyka kęs, który wziął do ust, patrzy na karczmarza i z pięknym wschodnioeuropejskim uśmiechem, patrząc na niego i prosto w jego oczy, odpowiada: lubię, jak moje danie jest dobrze doprawione. W tym momencie karczmarz zemdlał. Reszta gości karczmy zaczęła się tłoczyć przy drzwiach, niemal się tratując. Gdy już wszyscy wyszli razem z drzwiami, część z oknami z karczmy, wszedł jego pachoł. Znowu waszmości to zrobiłeś? Ja? Nie, no skądże? To, że jestem z przyrodzenia blady jak mleko, to nie znaczy, że jestem wampirem. Ocuć karczmarza wino, żeby podał.